Manko. Kolejny vlog się szykuje. Jedziemy do Szklarskiej Poręby.
Bez entuzjazmu zajebaliśmy ten. Bo my tam jutro... Ej, nie pa, bo tutaj jest ten.
Co, już jesteśmy? Co powiesz, Tomaszu?
Co?
Zimno?
Nie. Jutro idziemy tutaj.
Gdzie?
Szrenica.
Szrenica, proszę bardzo.
No.
Piękne widoki.
Ty, no to nie wiem, jak do tego apartamentu dojść.
<laughs> Ja pierdzielę.
O, tutaj informacja turystyczna.
O, tu jest coś.
Czekaj, tam o?
Informacja turystyczna.
Kurwa, ale co, na policji? No chyba ich pojebało. Z nimi to nie rozmawiam.
<laughs> Co jest grane?
Z nimi to nie rozmawiam.
<laughs> Dobra, wchodzimy. Oto wygląda nasz apartamencik tak o. Tutaj szef siedzi już. Dzień dobry. Zobaczymy łazienkę, jak wygląda.
Nie wiedział, nie wiedział.
Ja nie chciał. Jest okej. Ale kurwa klimat, co?
Wracamy z jedzonka i z zakupu.
Wracamy z zakupów. Kupiliśmy sobie jedzonko. Będziemy kolacyjkę robić.
A jak?
I do spania, bo jutro szczyt. Szczyt. Ej, majster! Czy tak popierdalasz? <laughs> Majster! Masz szluga? <laughs> Daj szluga, co ty tak z piwem zapierdalasz?
Weź, wypierdalaj już.
Co?
Zajebałem ci delikatnie.
<laughs>
Nie no, nie.
Oczywiście żartujemy.
Nie no, tego nie wrzucę.
Wróciliśmy do apartamentu, kupiliśmy produkty różne, także pokażemy wam.
Jutro pod górki lecimy smoothie z rana, jajeczka przed górami, herbatka z imbirem i cytrynką, źródła węglowodanów cukrów prostych,
Trzymajcie. Banany.
wafelki, trochę kofeiny, izotoniku, jeszcze magnez mamy, także będziemy atakować około godziny ósmej pobudka, nie siódmej, siódmej, siódmej jakoś, nie?
Siódma.
I lecimy.
I jajeczniczka.
Łapy nie ma.
<laughs>
Lecimy na wodospad zobaczyć, tam będziemy morsować w piątek. Obczajmy teren.
Dobra. Gdzie idziemy, Tomaszu?
Pierw wodospadzik, czekaj, bo tu wiadomości prywatne. <laughs>
Idziemy wodospad przez las. Idziemy znowu, kurczę.
Znowu. Może dziki będą, ale już wiemy, żeby na drzewo spierdalać.
<laughs> Let's go. Dobra. Znowu czarny kurwa szlak.
Nie no, idę do domu. Znowu się zgubimy.
I znowu ten nas prowadzi, nie?
Tym razem się nie zgubimy.
Nie zgubimy się? Obiecujesz?
Nie.
Kurwa, dziwnie nas prowadzi, co?
No dobra, możemy iść.
Chuj, schodzimy? Albo jak stromo, uważaj.
No.
Znowu, kurwa, y, omijamy szlaki, idziemy swoją drogą.
No coś... No.
Masakra. <laughs> Dobra, chyba odnaleźliśmy drogę, co nie?
Tak.
Chyba jest git.
Coraz, coraz bliżej to powinien być tam może wodospad, nie?
Dobra, idziemy, zobaczymy tam. Proszę bardzo.
No to co, nowa zjeżdżalnia, turbo, Aqua Park Wrocław.
<laughs> Turbo doładowanie, aquapark, proszę bardzo.
To jedziemy. I zielone światło.
Jedziemy. Ahoj, kamraci, jesteśmy. Kurwa mać, ale będziemy morsować jutro.
No, w pio...
Znaczy nie, bo jutro.
Weszliśmy oblukać teren.
Jest tam wodospad piękny.
W piątek, kurczę, nie widać, ale będziemy pod tym wodospadem, co tam świecę, będziemy morsować. Także, no jest klimacik.
Dobra.
Robimy sobie
Robimy sobie jedzonko już.
tak nigdy mało soli trzeba dojebać.
Dawaj, dopieprz tego.
Musi być sól, kurwa.
Pewnie. Już gotowe. Tak się prezentuje. Dobre? <laughs> A coś ci strzeliło.
O, o. Ważne, że proteiny się zgadzają. Dbajcie o to, żeby włókna mięśniowe się po prostu regenerowały poprzez białko, tak?
Dokładnie tak. Bang, bang. Ty.
A to niedojebane, że oglądamy ich, kurwa?
Więc kurwa, w sumie?
Wjeżdżamy w nich? Teraz czy za chwilę?
Dawaj.
Dawaj, rozpierdalamy tego psa.
Siemano, wstaliśmy niedawno. Godzina, która jest siódma.
Siódma, no.
Jajeczniczka, tak jak mówiliśmy z rana. Zobaczcie, jakie dzisiaj mamy warunki, kurwa. Ciężkie, że tak powiem.
O, jest mrzawka, ale przyjemnie. I lecimy zaraz, kurwa, na szczyt.
Także będzie grubo. Dobra, pierwszy posiłek. Smoothie. Musi wjechać.
Wjeżdżają węgle. Trzeba dojebać do pieca.
Lecimy. Lecimy, kurwa. K B P musi być wszędzie. Bang, bang. <laughs>
Mam zagwozdkę. Który jest wodospad lepszy? Ten? Dajcie opinię.
Trzy etap za nami. Proszę bardzo. Ścieżka przyrodnicza na Szrenicę.
Są sosny, są dęby, ale lipy nie ma.
Dobra, co to za szlak jest?
Nie wiem, nie jest namalowane.
Jaką to jest farbą?
To musi być farba.
Ale jaka?
Amliniowa, kurwa!
Jaka?
Amliniowa, Krzychu, kurwa! No.
Go.
Tam są karły.
<laughs> Wszystkie zbił. Gratulacje.
No.
Dobra, patrzcie, jesteśmy przy schronisku.
Przy schronisku, tysiąc dwieście metrów.
tysiąc dwieście metrów.
Jeszcze jedziemy. Jeszcze ze sto pięćdziesiąt. Albo tam, tam już nic nie widać.
Jeszcze sto pięćdziesiąt. No, jak w niebie byśmy byli. Chodzimy sobie tutaj.
Jesteśmy w base campie e, trzecim. Planowany atak szczytowy o godzinie dwudziestej. Idziemy się przespać na pięć godzin.
Tak.
Będziemy atakować przez noc. Aklimatyzację zrobiliśmy. Także zrobimy to z tlenem, bo pogor- okienko pogodowe ma być. Także jedziemy, nie?
Jedziemy.
Dostaliśmy cynk i ruszamy zaraz.
Tak. Ale wieje.
Ja.
No to nie wiem, czy to jest mądre. <laughs> Dobra, schodź.
Ogólnie przyjechaliśmy tu na szczyt, wiesz po co?
Po co?
Żeby stoczyć bitwę.
Jaką?
Chodź do stołu.
O kurwa, to zaczynamy.
No to co? Ja przejebałem ping-ponga.
<laughs> Przejęło, no.
Rewanż we Wrocławiu. Trzeba iść. W sumie byliśmy tu. Byliśmy tu. No i to jest ten szczyt, nie? Szrenica. Może widoków nie widać, ale możemy na obrazku popatrzeć, kurwa.
<laughs> Nie no, dobrze jest.
Lecimy na dół.
Lecimy na dół.
Tak.
Szybkie tempo. Nie ma to tamto. Nie mamy jakiej gry.
<laughs> Tutaj macie Polskę, a tu są Czechy. Także, jak mówiliśmy, bez tlenu nie wchodzimy.
<laughs>
My i ogólnie nie powiedzieliśmy, zbiegamy sobie teraz ze szczytu, a zajęcie, ogólnie wejście na górę zajęło nam ile?
Schodzimy.
Trzy godzinki?
Nie no, z dwie i pół godziny.
No dwie i pół godzinki, ale z przerwami, bo byliśmy jeszcze właśnie na tym wodospadzie.
W sumie. Tak, tak.
A teraz zbiegamy, także damy wam znać, w ile zbiegniemy, nie? Ustawiamy stoper i lecimy z kurwami.
Dawaj, let's go, baby. <laughs> Gdzie my jesteśmy? <laughs> Pokebaba. Ja pierdzielę.
I zbiegamy.
Hard work, work.
Zbiegamy z góry, będzie szybciej, bo kebab czeka, nie?
Kebabik!
Misiany, miesiany. <laughs>
Dobra, już zeszliśmy.
Zeszliśmy, tutaj w sumie ludzie już parkują, zaczynają wchodzić.
Zeszliśmy.
My zeszliśmy w pięćdziesiąt minut.
No, jakoś tak.
Nieraz podbiegi były, nie, znaczy biegliśmy sobie, zatrzymywaliśmy się co jakiś czas. Także, tylko że stąd jeszcze mamy do apartamentu
Sko- Kurwa.
czterdzieści pięć minut, no.
No to jest trochę.
I ale zatrzymamy się na jakiejś świńskiej, kurde.
Trzeba kebabika zjeść.
No.
<laughs> Bang, bang! Jesteśmy. Zasłużony kebab miejski. <laughs> Zaraz ocenka będzie. Próbujemy.
Spróbujemy tego potwora!
No!
Mieszany, mieszany. Na razie suróweczka.
No na razie.
Mm.
Mm.
Dobry. Ten lepszy z opiniami był zamknięty.
Ale?
Tam był opinii, tam było prawie pięć gwiazdek.
A też powiedziałem mu, żeby dał mało sosu.
No.
I dał mało.
Dał mało.
Szczerze? Mocne siedem.
No, ten lepszy był zamknięty, kurczak.
No.
Ale...
Mocna siódemka.
Ta, no.
Dobra. Przedostaliśmy się na środek i powiem tyle. Był, była siódemka, teraz jest pięć. Mocne.
Miejski kebab, Szklarska Poręba.
<laughs> Tak. No bo za dużo warzyw jest.
To nie jest muala.
Bardzo dużo warzyw.
Nie jest muala.
Nie jest mala, nie?
Pierdolę.
<laughs> Żyjesz?
Kurwa, nie nagrywaj tego. Kurwa, jebany kebab, ty.
<laughs> Jednak z pięciu schodzimy do dwójki. Gościu źle się czuje w chuj, nie?
No i
Masakra. No co?
To ten moment, champ. Misja wykonana. Zdobyta średnica.
Mamy.
Co, dzisiaj kurwa byliśmy w górach, Szczenica na samej górze.
No.
Oczywiście nic nie widzieliśmy, dlatego musimy obejrzeć, co tam było.
Dlatego ludzie z wyobraźnią podróżować nie muszą.
Podróżować nie muszą.
<laughs> Pa, tutaj byliśmy, chłopie, nic nie widzieliśmy.
Nieźle.
Była leciutka drzemka. Teraz będziemy robić obiad. Czekam, aż się pierwszo, pierś odmrozi. No. Jeszcze kawkę jakąś trzeba zrobić, żeby się pobudzić.
Chodź tu, synku, ja ci coś powiem.
Suplementy były wzięte. Jakiś magnes.
Chodź tu, chodź.
No, tak, tak.
Chodź, chodź. Chodź.
Tak, ojcze.
Chodź tu. Wybierzecie te kurwa białka, te kurwa suplementacje, różne regeneracje. Teraz mówisz o kawce, ja mam coś tu specjalnego, ci pokażę.
Tak? No wzię.
To po drzemeczce kurwa soplica.
O! Dla regeneracji.
Proszę bardzo, dla regeneracji.
Ojciec, tak?
Tak, walimy na łyczka.
Aha, to tak ten. Ja wziąłem magnes, ojcze, nie?
Mm.
Na spięte mięśnie, na regeneracji, lepszy sen.
Ty jesteś młodszy o wiele.
Aha.
Ja ci mam coś dla ciebie, chodź pokażę.
Aha.
O Jezu. Kurwa.
<laughs> Ojcze, ty, robię obiadek, to może się skusisz na jakiegoś kurczaczka.
A pierdolę ten obiad.
Chociaż... <laughs>
Ach, pokażę ci.
O.
Trzymaj, małolat, trzymaj.
O, a to pomoże, nawodni, tak?
Otworzyć ci? No pewnie, dla regeneracji oczywiście.
O, aż że światło ojcze zgasisz.
Czym otwieramy buteleczkę? Proszę bardzo.
O, dobrze, dzięki ojcze. To może się skusisz chociaż na kurczaczka.
A pierdolne może jednego.
O, to ja też jednego.
Proszę, zdrówko. Na vlogu będziecie.
Kurczaczki.
I robimy live'ik, proszę bardzo, na TikToku siedemdziesiąt osiem osób. Także spoko.
No
Patrzcie, ja spałem, obudziłem się. Tu jakiś psy- psychopata siedzi. Kurwa, się naprawdę poryłem. O kurwa. <laughs> Pojebany człowiek. Siemano. Pokażę wam, tutaj jest ostra mgła, jest klimacik tutaj u nas. Tutaj zajadamy słodkości, dopijamy tutaj swoje minerały, że tak powiem. I oglądamy klimatyczny film Rytuał. Polecamy. Naprawdę fajny film o lesie i o Szwecji, w której byliśmy. <laughs> Manko, trzeci dzień mm, nastał, że tak powiem. Yy, jemy śniadanko tutaj, jajeczniczka znowu.
No jak?
Herbatkę pijemy.
Powiem wam, że Kubuś się źle czuje, odpoczywa przed powrotem do Wrocławia. A ja tu kurwa nie mogłem odpuścić, nie? Wiem, że mamy jakieś dwadzieścia minut od nas na zajebisty jakiś wodospad. Stwierdziłem, że idę obczaić i coś tam przymorsować. Także lecimy. Patrzcie, byliśmy tutaj nocą. No ale teraz jest pięknie, nie? I wzdłuż teraz, o, teraz tej rzeczki lecimy na wodospad. Już w oddali słychać. No powiem, że jesteśmy coraz bliżej. Tu jest wodospad mały. Tam by też by można było, widzę, coś przymorsować. Ale lecimy na ten większy. No jesteśmy na miejscu. Wodospad Szklarski. Mniej turystyczny. No i od razu. To jest to.
Morsować, ale nie porwało mnie to.
No, także jest tu klimatycznie. Także wracamy. Jeszcze tu jest fajna miejscówka w tym potoku do morsowania przed wodospadem, ale nie ma czasu. Trzeba leciutko pobiegać i lecimy na pociąg do Wrocławia. A teraz taka, taka luźna przekminka. To porównując do wody we Wrocławiu, była zimniejsza. Nie odczuwałem tego przez to, że euforia, że w tak zajebistym miejscu, miejscu sobie morsuję. No, ale jest temperatura minus dwa stopnie. Jest trochę mróz. No woda to nie wiem ile mogła mieć, zero. Ale no petarda. Polecam każdemu. Jak ten, jak w Harry Potterze tam chłopie.
Dobra, my już, my już, my już. <laughs> No, trochę tak.
<laughs> Tam nasza apartament full bekas.
Nie, no tu jest. Ale ten, uciekamy już. Spakowani już jesteśmy, lecimy na pociąg.
Tak.
I, i tam zdamy wam relację.
Ja też będę chory chyba.
No, Tomuś był w ogóle na morsowaniu, zobaczycie.
<laughs>
Ja musiałem leżeć, bo jest masakra. Ale Tomek był, także zobaczycie relację.
Trzeba było, kurwa, ale wrócimy tu w dwójkę.
Wrócimy, jak najbardziej muszę.
I zaliczymy tą wodę.
<laughs>
Patrzcie to. Miał taki duży wodospad, a przebitki robi na na wodospadzie dla karłów, nie? <laughs>
Patrzcie, jak pięknie jest. Wracamy właśnie na pociąg.
Wczoraj nie widzieliśmy.
Wczoraj nie wiedzieliśmy, ale teraz już jest naprawdę ślicznie. Szkoda, że nas tak przytrafiło wczoraj, ale zawsze to ma jakiś swój klimat, nie?
Nie, to jest wysoki kamień szczyt. <laughs> Zdążymy?
Pierdolę. To na tyle. Jesteśmy już na peronie, były. Mogłeś nagrać. No, y, mieliśmy ciężkie powroty. pięćset metrów, pięćset metrów pod górkę.
Trzeba było biec.
Masakra, zajazd. Jeszcze chory, kurwa, podwójnie jest masakra.
<laughs> No, ale tam gdzie zaczęliśmy, tu kończymy.
Ale skończyliśmy.
Do następnego.